Energia między wami jest to taka energia, w której opłakujesz jakąś stratę. Jest to energia straty, energia zakończenia czegoś, co ma dla ciebie, czy miało dla ciebie ogromną wartość. Jest to energia, w której coś zostało zakończone i jesteście teraz w takiej przestrzeni, w której odczuwacie smutek po, po zakończeniu tego, co może między wami było. Może doszło tutaj do opłakania, czy dochodzi do opłakania jakiejś straty. Czuję, że obydwoje jesteście smutni podświadomie, yy, patrząc na to, co dzieje się między wami, to w jaki sposób energia potoczyła się między wami, przyniosło bardzo dużo smutku. Tak jakbyście obydwoje opłakiwali tą relację, to, że może ta relacja została uśmiercona w jakimś stopniu, albo sposób podejścia, albo relacja, która do tej pory przyjęła jakąś formę, teraz zmieniła całkowicie swój sposób operowania w waszym życiu i czuję, że to jest tak jakby opłakiwanie przeszłości, tego co było, tego co się wydarzyło, tego, co, tego czego już nie ma. Bo tu widzimy stratę czegoś, co zostało uśmiercone, czegoś, co zostało odebrane, czegoś, co, czegoś, co nie ma. Czyli tutaj y, łączy się z grupą ludzi, osób, y, które y, w kolektywie y, nie są ze sobą i odczuwają smutek z powodu braku bycia w swoim życiu, czy smutek z powodu zakończenia czegoś, co było bardzo ważne dla tych osób. Tutaj może też wydarzyło się coś, jakaś strata dosłownie w życiu waszym i dajecie sobie przestrzeń na to, żeby posiedzieć sobie w tym smutku, tej stracie, opłakać to, co potrzebuje być wypuszczone. Tutaj widzę oboje ludzi, którzy, którzy odczuwają dużo smutku z powodu może uśmiercenia tej relacji, uśmiercenia tej koneksji, albo sposobu, w jaki ta koneksja do tej pory operowała, bo tutaj doszło do jakiejś zmiany, jest coś, gdzie została dokonana zmiana, zostało z, został zamknięty jakiś rozdział. I zanim pójdziesz do przodu, musisz zatrzymać się na chwilę, spojrzeć na to, co było, uznać to jako coś cennego, część twojego życia, ale jest takie zrozumienie, że nie możesz wrócić do tego, co było. Zanim pójdziesz do przodu, zatrzymaj się na chwilę, spójrz na to, co było, przyjmij to. To była bardzo ważna część twojego życia, ale doszło do wielkiej straty. Czegoś, co może nie ma już odwrotu nawet. Przynajmniej w tym momencie, tak odczuwacie obydwoje, że nie ma odwrotu od tego w tym momencie, w jakim jesteście teraz, w tym, czym się znajdujecie teraz, nie ma, nie ma odwrotu od tego. I yy, ja nie mówię, że to, to jest yy, to, co ma być i to, co ma być między wami w przyszłości, ale w tym momencie wydarzyło się w waszym życiu coś, gdzie obydwoje odczuwacie wielką stratę tego, co było, wielką stratę tego związku, wielką stratę tej koneksji. Obydwoje odczuwacie stratę siebie, stratę tego, co, co sobie zbudowaliście.
Pod spodem mamy energię dobrobytu. To jest może coś, czego nie widzicie. Że żeby dostać się do tej energii dobrobytu, żeby ruszyć do przodu, żeby zacząć od początku, bo tutaj mamy tą jedynkę, żeby zacząć od początku, coś musi zostać zamknięte, jakaś energia, bo pod tym całym strachem, żalem, smutkiem, yy, cierpieniem jest, jest kopalnia dobrobytu, do której musicie się dokopać poprzez danie sobie czas, czasu i, i świadome wprowadzenie tego procesu w wasze życie jako czegoś, co jest dla was ważne. Nie uciekajcie przed tym, nie uciekajcie przed tym, że tęsknicie też za sobą. Po stronie ona, jeżeli przyjmiemy, że to jest kobieta, pamiętajcie, że możecie być po obydwu stronach, niezależnie od tego, czy mówię tutaj ona czy on. Po stronie ona, zwróć uwagę na swoje sny. Bardzo ważne jest to, co teraz do ciebie przychodzi w snach i czuję, że dużo informacji znajdziesz w swoich snach. Informacji, które pomogą ci w przejściu, przeprocesowaniu tej energii, w której się znajdujesz teraz. Masz podobne wartości z tym człowiekiem. Macie podobne wartości. Macie podobne wartości w życiu, kierujecie się być może tym samym kompasem moralnym. Po stronie osoby, z którą się łączysz, mam tutaj związek matrymonialny albo związek z, z jakąś osobą, z którą być może ten człowiek jest związany. Nie jesteś praktyczny. Czyli być może myśl o małżeństwie, o wspólnym byciu, o czymś głębszym. Dla tej osoby nie jest czymś, co, co jest praktyczne, czy na przykład bycie w snach o małżeństwie, albo bycie na przykład z inną osobą. Tutaj mogło dojść do odrzucenia ciebie na przykład, ze względu na to, że na przykład ten człowiek jest związany z kimś innym. Ten człowiek może być związany z jakąś inną osobą. Może potrzebuje zakończyć związek jeden, żeby być, żeby, żeby wejść w następną energię też. I jeżeli jest z jakąś inną osobą i musi zamknąć jakiś rozdział w swoim życiu, uważa, że wiązanie się z następną osobą, będąc na przykład jeszcze w jakimś związku, nie jest praktyczne. Nie jest to coś, co jest przyjemne dla ciebie na przykład, jeżeli jesteś po stronie osoby, która to odbiera od niego.
Tutaj mogło, mogło się zakończyć coś między wami. Yy, mogłeś być taką osobą, poznać taką osobę, która na przykład była w związku, czy jest w związku z kimś innym. Mimo tego, że odczuwacie głęboką duchową koneksję, fizycznie, fizycznie ten człowiek może być związany z kimś innym. I to, to nie jest e, praktyczne dla tej osoby, żeby na przykład mieć kogoś dodatkowego w swoim życiu, czy na przykład e, najbardziej fair opcją dla tej osoby jest bycie jeden na jednego z jednym człowiekiem, czyli po prostu tutaj dzieje się coś w życiu tego człowieka, gdzie on musi zmierzyć się z tym, co jest do tej pory, pozostawić. Może uśmiercenie koneksji między wami pokazało temu człowiekowi, że tak naprawdę dokonał złego wyboru. Bo może tutaj urwał się między wami kontakt, może doszło do zakończenia tej relacji, która tak naprawdę wniosła bardzo dużo, bo na energetycznej stopie tutaj mówiąc, macie takie same podejście do życia, macie takie same wartości, ale może przez to, że ten człowiek był związany z kimś innym, poznając na przykład ciebie, um, uznał, że ta osoba, z którą jest, załóżmy, z którą jest związany, czy był związany, um, że, że, że powinien dokonać wyboru, pozostając z tą osobą, z którą jest, i czuje, że, że dokonał złego wyboru, bo to, co odczuwacie obydwoje, jest to wielki smutek zakończenia czegoś, co zakończyło się w może przedwczesny sposób, albo nie dając sobie szansy. Coś zostało odcięte, coś zostało, coś zostało zmienione. Niekoniecznie w taki sposób, w jaki ten człowiek sobie ustalił, czy chciałby. Teraz w momencie, kiedy tutaj ta, ta relacja została między wami zakończona, on widzi, że, że został podjęty zły wybór. Może, może podjął praktyczny wybór, właśnie. Podjął praktyczny wybór, dlatego że był z kimś, z wcześniejszą osobą i uważając na przykład mm, ciebie za bardzo y, ciekawy tutaj y, prospekt, ale ze względu na to, że był z kimś innym związany, lepiej będzie ciągnąć to, co było, prawda? Po, po co się, po co się mieszać w jakieś zakończanie czegoś, jakieś rozwody. Lepiej być praktycznym, lepiej zostać w tym, co było. A, to co, że jestem nieszczęśliwy, to co, że mi się nie układa, to co, że, że, że mamy dosyć siebie, ale jak już było, no to niech będzie dalej. To tutaj, czuję, że tutaj zabrakło ryzyka ze strony tego człowieka, z którym się wiążesz. Podjęcia, ryzyka podjęcia yy, tak naprawdę działania, w którym, dzięki któremu mógłby być bardziej szczęśliwy. Ten człowiek podjął zły wybór w swoim życiu. Pozostając w miejscu, w którym był, zabrał sobie szansę na stworzenie czegoś naprawdę głębokiego z osobą, która odbiera na tych samych wibracjach, na tych samych falach. Czyli pozostał status quo, pozostał po prostu tam, gdzie, gdzie zaczął. Na pewno tutaj mamy y, związek z osobami trzecimi, trzecimi. Mamy tutaj człowieka, który namalował obraz czegoś, co nie jest realne. Zablokował ciebie, zablokował miłość sobie, dostęp do tego, żeby być szczęśliwym. Zabarykadował się w energii, w której był do tej pory.
Czuję, że ten człowiek podszedł w praktyczny, intelektualny sposób, nie kierując się swoimi odczuciami, nie kierując się swoim wewnętrznym instynktem. Może myślał, że zawsze będziesz w jego życiu? Bo jeżeli na przykład odeszłaś i stwierdziłaś, że nie chcesz tkwić w takiej relacji z takim człowiekiem, który całe, całe życie, czy tam przez bardzo długi czas yy, nie potrafi zakończyć czegoś, co powinno być zakończone po to, żebyście wy mogli zacząć i trzyma ciebie jako przyjaciółkę, koleżankę, możliwość. Ty mogłaś się w którymś momencie zdenerwować i powiedzieć, że masz już tego dosyć, nie chcesz mieć nic do czynienia ze związkami trzecimi, nie chcesz być niczyim piątym kołem obozu. Ty mogłaś być osobą trzecią w tym związku. Albo mogłaś być z tym człowiekiem i on mógł wprowadzić osobę trzecią do związku. I teraz zastanowić się nad tym, co było w przeszłości, myśląc, że tak naprawdę przeszłość była o wiele lepsza. Ty mogłaś być z tym człowiekiem, mogłaś być z nim związana, ale na pewno zostało zakończone tutaj coś między wami. Ten, ten rozdział waszego życia został zamknięty. Mogłaś być bardzo szczęśliwa z tym człowiekiem, nawet jeżeli to jest ktoś z przeszłości, ktoś, z, z, z kim byłaś wspólnie przez długi czas. Jeżeli ten człowiek poszedł w inną stronę, bo ten człowiek miał, ma dużo wyborów, czuję, że wybór, jaki dokonał, okazał się mm, nieodpowiednim. Jak to mówią, zamienił stryjek siekierkę na kijek, co nie? Hmm? Tutaj nie ma kontaktu między wami, nie ma jako takiej żadnej możliwości skontaktowania się, nawet jest wielki strach i możliwości, które są w umyśle. Tak więc ja widzę tutaj kogoś, kto związał się z inną osobą, bądź, bądź był związany też z inną osobą. Okej, zrobimy tak. Na pewno jest jedna grupa ludzi i druga. Czyli tak, mamy tutaj kogoś, kto albo był z tobą i znalazł inną osobę, weszły do waszego związku osoby trzecie, które po prostu zabrały ci tę osobę. Ten człowiek zwią- związał się z kimś, stworzył sobie związek i teraz po bardzo długim czasie zobaczył, że tak naprawdę decyzja, jaką podjął, była niewłaściwa. Z drugiej strony, jeżeli ten człowiek był z kimś i ty jesteś osobą, która weszła do życia tego człowieka, ten człowiek nie był na tyle odważny, żeby zakończyć to, to w czym tkwił w przeszłości, czy to jego ex, czy to ówczesna wtedy kobieta, z którą był, nie był szczęśliwy, ale wybrał praktyczne rozwiązanie, dlatego że już tak było i łatwiej było ciągnąć to, co było do tej pory, bo może mogłyby dojść na przykład koszty sprawy rozwodowej, może podział majątku, może wiele różnych faktorów, które według tego człowieka w tamtym czasie były zbyt ciężkie do utrzymania. Dlatego łatwiej było się odciąć, zabarykadować i zostać tam, gdzie był. Wybór został podjęty, ale nie, nie, nie ten wybór, który z perspektywy czasu, teraz patrząc, dla tego człowieka, ten wybór, który podjął, nie był właściwy.
Tak więc ty okazałaś się tutaj najwię- najlepszym wyborem, najlepszą opcją, ale ten związek został zamknięty. I może nie być powrotu. Ty możesz też nie chcieć y, żadnego kontaktu z tym człowiekiem, nie chcesz utrzymywać żadnych kontaktów. Może być tobie dobrze po prostu samej bądź w innej przestrzeni i dajesz sobie czas na to, żeby powoli zamykać ten związek i ym, żeby się otrząsnąć z tego, co było między wami. Na pewno to trwało przez jakiś czas, może długi, bo mamy tutaj świat. Tak więc jest to jakiś ważny cykl. Jeżeli nie trwało to wiele lat, to może spotkałaś tą osobę i mm, przez jakiś okres czasu, jaki znałaś tego człowieka, mm, nawet szybki, bardzo dużo przerobiliście w okresie, załóżmy roku czasu, mogliście przerobić tyle, co przez dziesięć lat. Albo znałaś tą osobę od dziesięciu lat. Albo znasz tą osobę od dziesięciu lat. Albo znasz tą osobę z przeszłości, znasz tą osobę, albo ten człowiek jest dla ciebie, masz takie odczucie, jakbyś, jakbyś znała tą osobę bardzo długo. Okej? Tak więc jest smutek działań podjętych w złym kierunku. Ciebie może być taka niechęć, bo już za dużo czasu minęło i wiesz, że stać ciebie na coś lepszego. I dla ciebie najlepszym wyjściem jest po prostu odcięcie się od tej osoby. Okej? Pa, pa.